Ewangelickie Fundamenty Warszawy.
Witamy na kolejnej rozmowie z cyklu Ewangelickie Fundamenty Warszawy. Dziś chciałbym porozmawiać na temat środowiska lekarskiego, ewangelików, lekarzy, którzy przyczynili się do rozwoju medycyny w Warszawie. Jest ze mną pan Krzysztof Królikowski, lekarz, historyk medycyny, a także prezes Stowarzyszenia Szpital Ujazdowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zacznijmy może od takich początków nowoczesnej medycyny w Warszawie, od mniej więcej początek dziewiętnastego wieku. Ewangelicy położyli fundament pod, pod rozwój, pod rozwój tej dziedziny. O jakich nazwiskach możemy mówić i jakich faktach historycznych?
Zaczynając od ewangelików, lekarzy, nie można nie wspomnieć o Janie Wilhelmie Malczu, o Auguście Ferdynandzie Wolfie, o Feliksie Szwedzkim. To są, to są takie nazwiska najbardziej znane i najsłynniejsze w dziejach historii medycyny warszawskiej, ale także i polskiej.
Mhm, mhm.
Większość lekarzy ewangelików pochodziła z rodzin kupieckich, z rodzin ogrodników, inżynierów, którzy przyjeżdżali tutaj do Warszawy z czasów jeszcze Stanisława Augusta Poniatowskiego. Ale to dopiero wiek dziewiętnasty tak naprawdę przyniósł największy, największy rozwój w, w dziejach medycyny i w tym okresie też wpisali się wspaniale lekarze ewangelicy. Warto powiedzieć o Auguście Ferdynandzie Wolfie, o założycielu Warszawskiego Towarzystwa Lekarskiego, które miało nieocenioną działa-, wiodło nieocenioną działalność na rzecz polskiej nauki, do dziś istniejącego towarzystwa. August Ferdynand Wolf pierwszy założył nie tylko czasopismo, ale też był wspaniałym lekarzem, terapeutą. A do dziś dzięki niemu mamy, jest upamiętniony w formie medalu i przyznawany jest zawsze na, na, z okazji założenia towarzystwa, tak zwane obchodzone są Wolfiana i wtedy jest przyznawany medal, medal Augusta Ferdynanda Wolfa. Kolejną postacią jest Jan Fryderyk Wilhelm Malcz, który był człowiekiem renesansu dla, nie tylko dla medycyny warszawskiej, a dla medycyny polskiej.
Jan Fryderyk Wilhelm Malcz był lekarzem, który pracował nie tylko naukowo, nie tylko w, w, był ordynatorem Szpitala Świętego Rocha, ale także pomagał potrzebującym i między innymi pomagał chorym i podopiecznym Instytutu Głuchoniemych i został upamiętniony też w Instytucie Głuchoniemych swoją podobizną. Fryderyk Wilhelm Malcz wprowadził też do leksykonu języka medycznego, języka polskiego takie pojęcia jak ospa, dur, szkarlatyna, odra. Nazwy chorób, które do dziś, tak, na które się i szczepimy i na które do dziś mamy nieraz epidemię niestety.
Funkcjonujące do dziś, tak? Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Ale to właśnie te nazwy, te pojęcia zawdzięczamy właśnie Malczowi. Malcz był też szpitalem, był też naczelnym lekarzem szpitala ewangelickiego. Dał ogromne podwaliny pod jego rozbudowę i pod rozwój tego szpitala i był też genialnym naukowcem. Kolejną osobą, którą warto wspomnieć, to był już to był doktor Szwedzki, który był też lekarzem szpitala ujazdowskiego, lekarzem wojskowym i który również był lekarzem szpitala ewangelickiego.
Malcz jeszcze sławił się bohaterską walką z epidemią cholery w Warszawie.
Tak, ogromne zasługi położył na rzecz walki z cholerą, zresztą nie tylko w Warszawie, ale także i poza jej granicami. A jego cenne wskazówki dotyczące leczenia cholery w Indiach przyniosły list dziękczynny od samej królowej Wiktorii. Malcz, jeśli już mówimy o jego wyróżnieniach, zasługach, był też wieloletnim prezesem
Kolejny kościelny.
kolegium kościelnego parafii Świętej Trójcy w Warszawie i także był odznaczony orderem Virtuti Militari. Był to człowiek niezmiernie zasłużony jak i dla Warszawy, tak i dla Polski.
O kim jeszcze możemy mówić w dziewiętnastym wieku z takich ciekawych, ważnych postaci lekarzy?
dziewiętnasty wiek to koniec dziewiętnastego wieku, to także już narodziny kolejnych pokoleń lekarzy. To Ludwik Anders, pediatra, to Władysław Szenajch, późniejszy profesor, to Edward Lott, profesor anatom, ortopeda, To doktor Maria Werkentin, pierwsza kobieta radiolog w odrodzonej Polsce, Zofia Leinbach, pediatra.
Mhm.
Profesor Edward Lott o, w, urodził się w znanej rodzinie ewangelickiej Lotów. Był chyba najsłynniejszym naukowcem po Marii Skłodowskiej-Curie polskim, który, którego prace są do dziś cytowane. Był nie tylko anatomem, był nie tylko antropologiem, ale także był bardzo mm, dobrym organizatorem, biznesmenem na dzisiejsze czasy i chirurgiem, czego mu zawsze zazdrościli koledzy z Wydziału Lekarskiego, Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Warszawskiego i dlatego nigdy nie został dziekanem, na żadną kadencję wybrany.
Mhm. I bratem proboszcza parafii Świętej Trójcy.
Był bratem proboszcza Augusta Lota. No, był postacią nietuzinkową. Warto wspomnieć, że stworzył pierwsze tak duże muzeum anatomiczne przy ulicy Chałubińskiego w Zakładzie Anatomii Prawidłowej w Wydziału Lekarskiego, które niestety nie dotrwało do naszych czasów, ponieważ w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zostało zbombardowane. Do dziś pozostały tylko szczątki tego muzeum. Natomiast profesor był bardzo, był doskonałym dydaktykiem, był doskonałym praktykiem i miał też ogromne poczucie humoru. Był, była taka historia, kiedy miał wykłady w, właśnie w, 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 w Anatomikum i wprowadzono w eksponat. Eksponat to była małpa z dużymi narządami rodnymi i profesor ukazał ręką właśnie na narządy rodne i powiedział: taki eksponat, szanowni państwo, mam tylko ja i kolega w Szwecji. Proszę sobie wyobrazić, że to są lata trzydzieste i już są koedukacyjne zajęcia, więc też są dziewczęta na sali. I większość zaczerwieniła się i jedna koleżanka wybiega, jedna studentka, no i wtedy profesor mówi do niej: koleżanko, proponuję zostać, bo na ten samolot do Sztokholmu już pani nie zdąży. To, to jest jeden z dowcipów oczywiście profesora Lota, ale to, to, te, te dowcipy to, to nie są tylko dowcipy, to świadczy też o jego ogromnej erudycji i inteligencji. A profesor był autorem wielu cennych prac. I dokonał też jeszcze bardzo ważnej rzeczy. Uratował zabytek warszawski, a dokładnie Zamek Ujazdowski. W tysiąc trzydziestym dziewiątym roku zamek został zbombardowany częściowo i z pieniędzy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, co dziś może się zdawać nierealne, przedwojennego Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, zamek został odbudowany na zakład przeszkolenia inwalidów, co uchroniło wielu polskich żołnierzy od zesłania do oflagu, do obozów. Dzięki temu właśnie wielu udało się uratować. Później profesor był dowódcą sanitarnym oddziału piątego Mokotów w czasie Powstania Warszawskiego i zginął pod gruzami szpitala polowego przy ulicy Wejnerta trzydzieści osiem.
Jakie jeszcze sylwetki z dwudziestego wieku może warto?
Warto wspomnieć pediatrów. Jak już poszliśmy z anatomii, to warto zajrzeć do dzieci.
Mhm.
Profesor Władysław Szenajch, który przejął w szpitalu Karola i Marii Szlenkierów z Fundacji Zofii Szlenkierówny, wybudowany przy ulicy Leszno, dosłownie naprzeciw cmentarza ewangelicko-reformowanego, mieścił się najnowocześniejszy szpital pediatryczny w Warszawie, tak zwanym zabudowie pawilonowej. Profesor Władysław Szenajch obejmuje ten kierownictwo szpitala po profesorze Józefie Brudzińskim, pierwszym dziekanie, pierwszym rektorze Uniwersytetu Warszawskiego i wprowadza najnowocześniejsze metody, działa na rzecz pomocy młodym pacjentom, jest ogromnym społecznikiem, tworzy, tworzy Stowarzyszenie Szpitalnictwa Polskiego w okresie międzywojennym. Jego uczennicą zostaje Zofia Leinbach, o której też warto wspomnieć.
Mhm.
To jest pani profesor, która nie tylko była wspaniałym pediatrą, która była konsultantem pediatrii, która pomagała dobrowolnie już w, w wielu szpitalach w Polsce, ale także jako pierwsza opisała mukowiscydozę w języku polskim po wojnie.
Mhm.
Nie można też zapomnieć, jeśli już jesteśmy na Woli, koło szpitala Karola i Marii, to w Szpitalu Wolskim, obecnie Instytucie Gruźlicy, pracowała Maria Wiktoria Werkentin, pierwsza polska radiolog w odrodzonej Polsce. Kobieta, która położyła ogromny, ma ogromne zasługi na rzecz radiologii polskiej, radiologii pulmonologicznej. Była uczennicą Witolda Zawadowskiego, króla polskiej radiologii. Ona sama stworzyła archiwum radiologiczne Szpitala Wolskiego. Pierwsza przeprowadziła z profesorem Anastazym Landauem bronchografię, metodę obrazową dróg oddechowych pod kontrolą radiologiczną. Stworzyła szereg, szereg takich podwalin pod stand, dzisiejsze standardy leczenia radiologicznego. Zginęła śmiercią tragiczną w Auschwitz-Birkenau, w obozie niemieckim Auschwitz-Birkenau. Tych postaci jest bardzo dużo i sądzę, że jeszcze można by było mówić o wielu postaciach.
Tak jest. Można zadać pytanie na koniec, czym byłaby polska medycyna, gdyby nie wkład ewangelików. Myślę, że z tym pytaniem Państwa zostawimy. Bardzo dziękuję za uwagę.
Ewangelickie Fundamenty Warszawy.